There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here.
Cześć. Dzisiaj przejedziemy się windami na Chopina jeden i Mickiewicza dwadzieścia jeden. Zapraszam. Zaczniemy od Chopina jeden. I mam złą wiadomość, ZREMB oryginalny został zmodernizowany przez Dźwig-Pol Katowice. Niestety ma już nową kabinę, panele, sterowanie i falownik oraz jest wolniejsza. Dziękuję Zrębkarowi, że udokumentował tę windę przed modernizacją. Ale podoba mi się to, że są jeszcze oryginalne drzwi oraz zabytkowy szyb.
Idziemy do drugiej i ostatniej windy na Mickiewicza dwadzieścia jeden i jest to ThyssenKrupp. A myślałem, że tu będzie ZREMB. Winda jest bardzo podobna do Lift Service'a.
Pan Domus, Barbara Żurek, Marcin Żurek, pan Michał Żurek.
Dobra, jedź.
Łupa!
Dobra.
O.
Mm. Drzwi harmonikowe.
O.
Zasłonię ci twarz. Możesz pokazać w lustrze. Możesz też... No.
No i teraz na zerowy.
Czyli na parter. Kurde. Mm. trzysta siedemdziesiąt pięć kilo pięćdziesiąt osób?
Co?
What the...
Co?
What the hell? Oh my god. Jak to możliwe?
Dobra, Franek. Franek, ale nie aż tak głośno.
<laughs> Taka mała winda zmieści pięćdziesiąt osób? No.
Co? Chyba jakieś dzieci.
<laughs> No, ale tak ogólnie to raczej nie.
Dobra, ja, ja, ja. Ej, zaj... Ej, ale tak szczerze to zajebiście się jechało.
No Franek, nagrałeś, idziemy.